Mówisz, że to jest takie bardzo zależne.
To jest taki, taki typ gry, że jeżeli ludzie ci nie podejdą, wydaje mi się, że za bardzo w to nie będziesz grać.
Tylko to jest, może to też wynikać z tego, że to już jest ogromne community. No to jest jedna z najpopularniejszych karcianek na świecie, nie?
Tak, aczkolwiek w Polsce wydaje mi się, że to nie jest aż tak popularne.
Jest w Polsce jakaś bardziej popularna karcianka? Taka turniejowa? Taka fizyczna, no bo o Hearthstone'ie to nie mówię, bo nie kojarzy mi się Hearthstone z...
E, Wiesz co, tak powiedziałem, <laughs> tak powiedziałem, że, że chyba, chyba muszę wycofać swoje słowa, bo <laughs> chyba nie ma bardziej popularnej karcianki, takiej typowej.
Chyba... Chyba takiej turniejowej, no no.
Tak jak patrzę, y, jakie turnieje odbywają się, w jakie karcianki, no jest jeszcze Flesh and Blood, jest nowa gra ze Star Warsów, która zyskuje popularność.
To ja w ogóle nie znam.
Widziałem, że Lorcana, ta Disneyowa, też dość mocno teraz zyskuje w Polsce popularność. Dużo influencerów zostało zaangażowanych w promocję. No ale Magic, no Yu-Gi-Oh! Też oczywiście funkcjonuje w Polsce jak najbardziej. Tutaj jeżeli też słuchają nas osoby, które w tym świecie siedzą mocniej i może grają w jakieś karcianki, których nie wymieniliśmy, to chętnie posłuchamy w komentarzach.
To odezwijcie się. Ja myślę, że...
O, jeszcze One Piece mi się kojarzy, bo tak kojarzę z tych gier, w które są jakieś cykliczne spotkania w sklepie z grami, w którym gram.
Okej.
To właśnie w One Piece, Flesh and Blood, Magic.
A w Pokemony się też nie gra?
Yy...
Turniejowo? Jakoś?
Można, ale wiesz co, Pokémony chyba bardziej jednak to kolekcjonowanie.
Kolekcjonersko chyba, nie? Też mi się tak.
No i w te Star Warsy też wiem, że jest cykliczne granie.
Na pewno na jednym odcinku się to nie skończy, bo to tak naprawdę od początku gdzieś tam obieraliśmy, że, że to będzie nasza, że nie, to nie będzie one shot tam, że będziemy sobie, raz powiemy o grach różnych, yy, albo może tylko się ograniczymy do planszowych i tyle. Bo myślę, że to będziemy po prostu wracać cyklicznie co, nie wiem jak my to zrobimy, czy będziemy dzielić, dzielić na jakieś takie sezony czy coś, natomiast na pewno będziemy wracać i do jakichś podsumowań co jakiś czas przechodzić. Myślę,
Można kiedyś zrobić taką w ogóle topkę naszą wspólną. To by było ciekawe.
można.
Topkę gier planszowych, topkę gier komputerowych, topkę seriali.
Na razie wymienialiśmy praktycznie, na razie wymienialiśmy praktycznie wszystko, w co graliśmy. Zastanawiam się, czy, czy jest coś jeszcze, yy, bo już przydałoby się zbliżać do końca, a nie chciałbym pominąć jakiegoś honorable miejsca.
Z planszówek? To może wymieńmy tak po prostu coś, co nam przychodzi do głowy. Ja na pewno planszówkę, którą polecam, w którą grałem z takich większych, może nie jakichś bardzo skomplikowanych, ale takich już troszkę mocniej zaawansowanych, Filary Ziemi, opartą na powieści Kena Folletta.
Nie znam.